Bartłomiej Włodkowski, Z kleksem przez Białołękę. Pomyłka. Janek i Tola od blisko trzech godzin szli przez jasny las, skąpany w ciepłych promieniach słońca. Delikatny wiaterek sympatycznie łaskotał po szyi. Kiedy się tu znaleźli, ich radość nie znała granic. Po nocnych wydarzeniach w kościółku w Płudach gęstwina drzew, melodyjny śpiew ptaków i intensywny zapach grzybów dawały poczucie bezpieczeństwa. A poza tym mieli już szczerze dosyć wojennych, niebezpiecznych historii. Teraz wreszcie mogli oddychać pełną piersią. Poza tym Janek, który od zawsze uwielbiał zbierać grzyby, podobno pierwszy raz na grzybobranie pojechał w wózku jako czteromiesięczny noworodek, znalazł dwa spore podgrzybki i tym samym poczuł zew natury. Wypatrywał innych okazów, szczegółowo penetrując wszelkie sosnowe zagajniki, ponieważ mogły skrywać maślaki. Obchodził także po kilka razy każdy dąb, licząc na znalezienie pod nim prawdziwków.
Po co ci one? Nie wiesz przecież, jak długa będzie nasza podróż w czasie i kiedy wrócimy do domu. Co z nimi zrobisz? Zmarnują się. Zostaw je lepiej w lesie. Zwierzęta skorzystają.
Jednak Janek wcale nie słuchał koleżanki. Instynkt grzybiarza okazał się silniejszy, a w plecaku co chwila lądowały kolejne zajączki i koźlaki. Jako znający się na rzeczy wciąż szukał króla grzybów i przysięgał sobie, że nie przestanie, dopóki chociaż jeden borowik szlachetny nie ozdobi dzisiejszych zbiorów.
Jestem zmęczona, nie mam już siły.
Rzeczywiście zrobiło się późno. Słońce przybrało barwę mocno pomarańczową i nie grzało już tak przyjemnie jak dotychczas. Zbliżał się wieczór. Tych ostatnich na Białołęce nie brakowało. Dwa tygodnie temu, kiedy po północy wracali z rodzicami do domu z przyjęcia u cioci, przy ulicy Ceramicznej natknęli się właśnie na stado kilkudziesięciu dzików. Kroczyły środkiem drogi, nic sobie nie robiąc, spróbującej je wyminąć taksówki. Ale wtedy Tola była w samochodzie, z rodzicami, czuła się bezpieczna. A teraz łzy same zaczęły napływać do oczu na myśl o takim spotkaniu w tym coraz bardziej ciemnym lesie.
Wiesz co? Wydaje mi się, jakbym tu już kiedyś był.
Ha, ha, ha! Eureka! Są drzewa, mech, grzyby i krzaki, a więc to las. Szybko się zorientowałeś, Janie. Otrzymujesz Nobla za swoje odkrycie.
Przestań się naśmiewać. Poznaję tę ścieżkę. Na bank byłem tu z tatą zeszłej jesieni. Zobacz, tam między drzewami po prawej stronie znajduje się grób żołnierza z czasów wojny. Tylko wtedy na krzyżu wisiał przedziurawiony hełm, a teraz go nie widzę.
Dzieci podeszły do mogiły.
Istotnie hełm spadł na ziemię i leżał w trawie parę metrów dalej.
No, no, Sherlocku, znów mi zaimponowałeś. Skoro jednak ten grób wyglądał tak samo jak rok temu, to znaczy, że chyba już wojna się skończyła. Może wróciliśmy do naszych czasów.
Niewykluczone.
Powiem szczerze, że chciałabym już wrócić do domu. Przygody były super, ale tęsknię za rodzicami, za swoim pokojem, no wiesz.
Janek nie odpowiedział, tylko cały czas się uważnie rozglądał.
Jeśli się nie mylę i dobrze pamiętam, to jesteśmy w Choszczówce, a właściwie gdzieś między Jabłonną i Choszczówką. Z tamtej strony powinny być tory kolejowe, a tamtędy tą drogą wzdłuż ścian lasu idzie się do drewnianego kościółka.
Do tego samego, przy którym spotkaliśmy pierwszy raz Kleksa?
Nie, to zupełnie inne miejsce. Tamten pochodzi z bardzo dawnych czasów. Wtedy rządzili w Polsce królowie, a kaplicę w lesie zbudowano całkiem niedawno, kiedy moi dziadkowie mieli tyle lat co my.
Ładne mi niedawno, to musiało być z pięćdziesiąt lat temu. Przecież to prehistoria.
Nie przesadzaj.
A skąd ty tyle wiesz o tym miejscu?
Byłem tu kiedyś z rodzicami na wycieczce rowerowej. Zwiedzaliśmy wtedy kaplicę. Jest naprawdę super. Cała z drewna, pięknie ozdobiona, a w środku znajdują się śliczne obrazy, malowane na szkle przez góralkę. Bardzo mi się podobała. W dużym murowanym domu przy kaplicy mieszkał ważny ksiądz. Nie pamiętam, jak się nazywał, ale wszyscy mówili do niego ojcze, bo był bardzo dobry dla wszystkich. Przyjeżdżał tutaj, żeby odpocząć. Uwielbiał spacerować po lesie i potrafił rozpoznawać ptaki po ich głosach. Fajne, nie?
No.
I wiem, że walczył z komunistami.
Tola nie słyszała tego słowa wcześniej. Kojarzyło się jej jedynie z pierwszą komunią, ale wydało się niedorzeczne, żeby ksiądz walczył z dziećmi.
Komuniści rządzili w Polsce przez pięćdziesiąt lat od zakończenia wojny i nie pozwalali na wiele rzeczy. Na przykład nie można było mówić i pisać tego, co się myśli. Wiele osób zamykali w więzieniach, tego księdza też. I wyobraź sobie, że w jego pokoju przy kaplicy znaleziono podsłuchy. Komuniści chcieli wiedzieć, co mówi, z kim się spotyka i co planuje. Ten ksiądz był bardzo odważny, dlatego po śmierci nazwano go królem Polski bez korony, czy jakoś tak. Chodziło o to, że był tak odważny jak dawni królowie i tak samo zależało mu na Polsce.
Sporo pamiętasz. To miejsce musiało ci się naprawdę spodobać.
Ba, jest mega! I to właśnie ten ksiądz, kiedy tu przyjeżdżał, zobaczył, że ludzie mają daleko do kościoła i kazał zbudować tę drewnianą kaplicę.
Komuniści co prawda nie zgadzali się, ale on był bardzo odważny i zrobił co chciał. Zresztą zaraz sama zobaczysz. Ściemnia się, chodźmy tam.
A to daleko?
Wydaje mi się, że parę kroków.
Ale trzeba przejść przez las, a ja się boję. Poza tym, skoro jesteśmy już w naszych czasach, to wracajmy do domu. Sam powiedziałeś, że jesteśmy w Choszczówce, blisko kolejki. Znajdźmy więc stację. Pójdziemy wzdłuż torów i w ten sposób dojdziemy do mojego domu w Płudach.
Ale nie mamy pewności, że wróciliśmy z podróży w czasie. I nie wiadomo, czy już jeżdżą pociągi. A przy kaplicy mieszkają panie, które możemy poprosić o nocleg.
A co jeśli kaplicy też jeszcze nie ma?
Skoro mogiła żołnierza wygląda tak samo jak rok temu, kiedy byłem tu z tatą.
Sam powiedziałeś, że kaplica powstała pięćdziesiąt lat temu, a wojna skończyła się ponad siedemdziesiąt. Umiesz liczyć? Może się okazać, że pójdziemy w głąb ciemnego lasu, niczego nie znajdziemy, opadniemy z sił i pożrą nas wilki.
Nie wiadomo, do czego doprowadziłaby kłótnia i czyje argumenty okazałyby się skuteczniejsze, gdyby dzieci nie oślepiły żółte światła. Tola zmrużyła oczy.
Co to?
Dzik gigant z ogromnymi świecącymi ślepiami idzie tu, żeby cię zjeść na kolację.
Weź przestań, jeśli myślisz, że jestem tak głupia, żeby ci uwierzyć, to się mylisz i wcale się nie boję. To przecież zwyczajny samochód.
Rzeczywiście po paru sekundach tuż przed nimi zatrzymało się duże czarne auto ze srebrnym metalowym napisem powyżej błotnika. Janek próbował odczytać, ale nie mógł rozszyfrować żadnej litery.
To pewnie nazwa marki w obcym języku.
Janek nigdy wcześniej nie widział podobnego modelu. W tej samej chwili tylne drzwi otworzyły się i dzieci zobaczyły w nich uśmiechniętą twarz mężczyzny w średnim wieku. Jankowi wydało się, że już go kiedyś widział, ale nie mógł sobie przypomnieć, kiedy to było i gdzie. Pasażer wychylił się i wtedy okazało się, że to ksiądz. Miał na sobie czarną sutannę z czerwonymi guzikami i szerokim pasem. Na piersiach srebrny krzyż, a na głowie czerwoną czapeczkę.
A co wy robicie w lesie o tak późnej porze?
Byliśmy na grzybach i trochę się nam zeszło.
O, zbieracie grzyby? Też to kiedyś robiłem. W Rymanowie. Na wycieczce po Bieszczadach. Chodziliśmy z młodzieżą po górach, spaliśmy w stodołach. Hm, piękne czasy. Ale to było ze dwadzieścia lat temu. No, pokażcie, co tam macie. Sprawdzę, czy nie nazbieraliście muchomorów.
Janek otworzył plecak i z dumą wyciągał kolejne okazy.
Widzę, że z ciebie prawdziwy grzybiarz. A jak ci na imię?
Jestem Janek.
A ja Tola, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków amen. A ja nazywam się ksiądz Karol Wojtyła. Daleko mieszkacie?
Nie bardzo, w Płudach.
To po drodze. Wsiadajcie, podwieziemy was.
Dzieci usadowiły się na tylnym siedzeniu obok księdza i kiedy sunęli wzdłuż ciemnej ściany lasu, Janka olśniło.
Już wiem!
Co tak się drzesz, mały, co? Nie strasz ludzi.
Bo, bo ksiądz jest papieżem, szefem całego kościoła. Widziałam księdza portret w naszym kościele. Wisi na ścianie z prawej strony.
A to dobre. Widzi ksiądz kardynał, jaka kariera go czeka. Oj, dzieciaki, albo macie niesamowite poczucie humoru, albo coś się wam pomyliło. Ale, ale, to nie byłoby takie złe. Ksiądz kardynał nadaje się na papieża. Czemu nie?
Ciszej, ciszej. Janku, coś pokręciłeś. Papież chodzi ubrany na biało, a ja, jak widzicie, mam czarno-czerwoną sutannę. Jestem kardynałem, czyli pomocnikiem papieża. Czerwony pas i czerwona piuska symbolizują krew. Jeśli zaszłaby potrzeba, to jestem gotowy oddać życie za Ojca Świętego. Mieszkam w Krakowie.
O, tam gdzie smok?
No, nie w jego jamie, ale bardzo blisko. Nawet czasami go odwiedzam. Domyślacie się, skąd jadę? Nie? Od księdza prymasa. Na pewno o nim słyszeliście, co? Ksiądz prymas Stefan Wyszyński trochę choruje i przyjeżdża tu do was na Choszczówkę, żeby odpocząć.
Do drewnianej kaplicy, prawda?
Właśnie.
Janek zrozumiał, że ów ksiądz, nazywany przez Polaków królem, którego pokój zwiedzał z rodzicami, to właśnie prymas Stefan Wyszyński.
On walczył z komunistami.
Widzę, że dużo wiesz. Brawo! Ksiądz prymas jest bardzo odważnym człowiekiem. Właśnie omawialiśmy ważne sprawy, ponieważ jutro udajemy się do Rzymu.
Do stolicy Włoch?
Zgadza się. Piątka z geografii dla ciebie, Tolu. Pewnie słyszeliście, że niedawno zmarł Ojciec Święty Jan Paweł Pierwszy. Niedługo w Rzymie rozpocznie się konklawe, czyli spotkanie kardynałów z całego świata, którzy wybiorą nowego papieża. Razem z księdzem prymasem, który też jest kardynałem, jedziemy na te wybory. Zamkną nas w kaplicy sykstyńskiej i nie będziemy mogli wychodzić na zewnątrz, dopóki nie podejmiemy decyzji.
To mi się kojarzy z więzieniem. Brrr, współczuję.
Nie będzie tak źle, nie martw się. Już byłem na takim konklawe, da się przeżyć. A kiedy papież zostanie wybrany, to z komina w Watykanie...
Wiem, wiem, poleci biały dym. Mama mi opowiadała, że tak samo było, kiedy wybierano papieża Franciszka.
Franciszka chciałeś powiedzieć. Nie było takiego papieża, prawda, księże kardynale? Coś pomyliłeś, pewnie chodziło ci o Jana Pawła Pierwszego.
A w ogóle dobrze się czujesz?
Najpierw mnie pomyliłeś z Ojcem Świętym, teraz mówisz coś o papieżu Franciszku. Oj, może na tych grzybach załapałeś jakieś przeziębienie. Jak tylko wrócisz do domu, poproś mamę, żeby ci zmierzyła temperaturę i zaparzyła gorącej herbaty z malinami.
Janek nie wiedział, jak wybrnąć z niezręcznej sytuacji.
Nie, nie, ja znaczy tego... Ja tylko chciałam zapytać o markę tego samochodu, którym jedziemy.
Toś ty Wołgi nigdy nie widział. Księże kardynale, jemu naprawdę coś dolega. Dobrze, że już dojechaliśmy na miejsce. Zobaczcie, stacja Warszawa Płudy po prawej stronie. Zatrzymać się?
Nieco zmieszane dzieci przytaknęły i czarne auto zaparkowało obok szlabanu przy przejeździe kolejowym.
Będę się za was modlił. A i wy pamiętajcie o mnie, dobrze?
Oczywiście!
Kardynał Wojtyła wyjął dwa nieduże wizerunki Matki Boskiej, podpisał się na odwrocie i wręczył dzieciom, rysując każdemu z nich na czole znak krzyża.
Macie tu jeszcze obrazki. Bądźcie zdrowi. Zmykajcie.
Już mieli odchodzić, kiedy Janek nachylił się jeszcze do kardynała i wyszeptał mu do ucha.
Powiem coś księdzu w tajemnicy.
No dawaj.
Ksiądz naprawdę zostanie papieżem.
<laughs> Dziecko. Nie żartuj sobie ze mnie. Co ty mówisz?
Zobaczy ksiądz.
Auto ruszyło, a chłopiec usłyszał jeszcze zza uchylonej szyby głos kardynała.
Obyś się pomylił!
Co ty za głupoty opowiadałeś? Kardynał pomyślał, że zwariowałeś, a ja myślałam, że się pod ziemię zapadnę ze wstydu. Wmawiasz coś na siłę. Co z tobą? Chyba rzeczywiście złapałeś jakieś choróbsko, które odebrało ci zdrowe zmysły.
Janek ma rację.
Janek i Tola odwrócili się i zobaczyli Kleksa, który uśmiechał się szeroko.
Zadowoleni? Mieliście okazję przejechać się samochodem z samym papieżem.
Miałem rację, miałem rację, to był papież Polak.
Tak, kardynał Karol Wojtyła często odwiedzał prymasa, czyli takiego najważniejszego księdza w Polsce, w jego domu przy drewnianej kaplicy w Choszczówce, zwanej Prymasówką. Mieliście okazję z nim porozmawiać w przeddzień jego wylotu do Rzymu, gdzie zostanie wybrany nowym papieżem.
Janem Pawłem drugim.
Tola nie kryła zdumienia, bo teraz dopiero uświadomiła sobie, czego była świadkiem.
Wow! Nikt nam w to nie uwierzy. Jaka szkoda, że nie mamy aparatu, ale na szczęście są te obrazki z podpisem.
Tak, to ważna pamiątka.
Nie zgubcie ich.
Już nie mogę się doczekać, jak pokażę je w szkole. Prawdziwy autograf papieża! To musi na wszystkich zrobić wrażenie.
Właśnie, panie Kleksie, jak długo jeszcze będziemy podróżowali?
A co? Macie już dość?
Nie, jest super, ale trochę stęskniłam się za domem i rodzicami, rozumie pan?
Oczywiście, ale termin powrotu trochę zależy od was, moi drodzy. Mam pewną prośbę. Jeżeli mi pomożecie, to znajdziecie się znów w dwudziestym pierwszym wieku.
Janek nie lubił być do niczego przymuszany.
Czy to szantaż?
Nie, to tylko przyjacielska prośba.
Janek i Tola niemal równocześnie zapytali o co, ale nie usłyszeli odpowiedzi, ponieważ wszystko wokół zaczęło fioletowieć.